Witam serdecznie w Teatrze ESSE, którego jestem założycielem. Nazywam się Ewa Englert-Sanakiewicz, a to Karolinka Dąbrowska i Kuba Surówka. A pan? Kto?
Jan Skurczywronek.
O, to może pan by zajrzał na naszą godzinę wychowawczą. Serdecznie zapraszamy. Opowiedziałby pan nam coś o sobie. No.
E, dzięki, zastanowię się.
Bardzo prosimy.
Kiedy Kara Mustafa, wielki mistrz Krzyżaków, ciągnął z wojskiem murzyńskim przez Alpy na Kraków, natenczas do obrony granic swoich skory pobił go pod Grunwaldem król Stefan Batory. I teraz nie wiadomo, czy śmiać się, czy płakać. Ja kończę, bo jeszcze mogę coś wykrakać.
Co zrobić, gdy wiosną moja dziewczyna będzie o mnie dziewczyną zazdrosną? A wiosną wszystkie koty mają ochotę na miłosne psoty. Mimo to z niewinną minką poszedłbym na spacer z jakąś inną <laughs> dziewczynką.
Wiosną zielono mi, zielono. Czy założyć krótką spódniczkę mam? Czy może wykwintne kimono? I teraz mam taką wizję. Uwierz teatrowi ESSE lub oglądaj nudną telewizję. Zapraszamy wszystkich w niedzielę piętnastego kwietnia na godzinę osiemnastą na spektakl pod tytułem Trzy w jednym, upadek, czyżby?